Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj sobie otworzę pierwszą paczkę od mojego starszego przyjaciela z kanału Gwiazda, Gwiezdny Poszukiwacz. On tam na tym kanale zajmuje się różnymi wykopkami. I wyciągnijmy sobie zawartość. Ja to co prawda już wcześniej naciąłem, żeby sprawdzić, czy to na pewno jest to, co miało do mnie przyjść. A co to jest właśnie? Takie monetki. Ta jest wykopana przez tego pana. Tutaj są takie kanciaste monetki, są dwie. Tutaj mamy jeszcze taką miedzianą. A więc co? Nie przedłużając, otwórzmy to sobie. Tak prezentują się wszystkie monetki. Obejrzmy je sobie teraz nieco dokładniej. Tak prezentuje się największa z nich. Mamy tutaj królową brytyjską. Z tyłu mamy takie znaczki z lwami. Ogólnie moneta jest bardzo ładna. Kolejna moneta pod względem wielkości to jest ta. Również mamy tutaj królową brytyjską. Tutaj również mamy takiego lwa. W ogóle to jest bardzo ładnie wytłoczone. Też równie ładna moneta. Kolejna moneta pod względem wielkości to jest ta. Ta jest okrągła. Tutaj mamy dwa duże lwy. I kolejna moneta to też jest taka moneta kanciasta. Tutaj mamy taki, taką fakturę mamy wytłoczoną. Tutaj y, jest troszeczkę, troszeczkę te lwy są ucięte. Tutaj mamy królową brytyjską. I tak prezentuje się kolejna moneta. Ta jest najmniejsza, ale na końcu sobie zostawię tą wykopaną przez Gwiezdnego Poszukiwacza. Tutaj też jest to równie ładnie wytłoczone.
I kolejna bardzo fajna monetka, jest bardzo stara. Tutaj jest delikatnie przybrudzona, ale tam pod tym brudkiem się kryje królowa brytyjska. No i tutaj też mamy takie wytłoczenia. Tutaj jest kawałek lwa. Tutaj jest chyba harfa, czy, czy tam <laughs> szarfa, ale chyba raczej harfa to się nazywa. Podobno mam to ułożyć w jakąś tarczę rycerską i coś mi z tego wyjdzie. Chyba o to tutaj chodziło, bo jak widzicie, te kreski, które są wyżłobione na monetach, formują się w taką tarczę. I chyba o to tutaj chodziło. Jak źle to zrobiłem, to sorry, ale moim zdaniem to ok wygląda. A więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się! Cześć!